Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w przesłodkiej grze Mały Kotek w Wielkim Mieście albo Little Kitty Big City, jak kto woli. Moi drodzy, ja niestety jestem chora i tak było przez ostatni miesiąc. Stąd też właśnie na kanale raczej się nic nie pojawiało, bo po prostu mój głos nie był w stanie się ze mnie wydobyć, poza pracą, którą robiłam, a ja niestety pracuję głosem, stąd też po prostu <laughs> ledwo, ledwo zipię ostatnio. Moi drodzy, zagramy sobie jakieś tam 20-25 minut właśnie w małego koteczka, takiego ślicznego słodziaka, który teraz na nas patrzy. I jeżeli Wam się spodoba i będziecie chcieli więcej, to oczywiście sobie tam pewnie zrobimy kolejne odcinki. Na razie, słuchajcie, kliknijmy sobie play. Ja oczywiście jeszcze nic nie robiłam, tak jak widać. I sobie zaczniemy. Także zobaczymy, co nam kotek tutaj, słuchajcie, przyniesie. Och, jaka słodycz. <laughs> O, tylko uszka mu widać. O, jaki słodziak. No, nieźle się zaczęło, okej. Trzeba wyjść w takim razie. Och, gdzie ja jestem? Okej, musimy wrócić do domu. To jest nasz główny cel, ale to przecież tak daleko. Potrzebuję więcej energii, żeby wejść. Co my tutaj mamy? Mamy jakąś rybkę zdechłą, piórko i nie wiem co. <laughs> Śrubki. Tutaj mamy achievements, tak? Czyli kocie achievementy, których jest, słuchajcie, całkiem sporo. Tutaj, o, jakieś takie rzeczy, które możemy ze sobą nosić. Oczywiście tutaj jest zapis. Jakieś spanko. Ja tylko, słuchajcie, troszeczkę tutaj naprawię głośność, bo niestety moje uszy <laughs> nie wytrzymały tego wstępu. Co my tutaj mamy? O, umiemy skakać. O, skaczemy również na rzeczy. No dobrze, na razie może <laughs> się rozejrzyjmy. O, możemy też biegać. No, słodziak, czy ja mogę jakoś tu wskoczyć? A, ja mogę tak, ojejku.
No to chyba nie. Ale przesłodki ten kotek. Jakby jeszcze miał biały pyszczek i końcówkę ogona, to by wyglądał jak mój stary kotek Kitka. Ojejku, dobra, nieważne. Nie lubimy wody, aż się przestraszyłam. No tak, no bo to ma sens, że kot nie lubi wody. Ja to jestem. A jak tu wskoczymy i tam wskoczymy. Ojejku. No to mi tak średnio wyszło. O, możemy do kogoś do domku wejść. Możemy podnieść. Aha. <laughs> Gdzie włożymy? Oj. Czekaj. Wejdziemy tu i włożymy do brudnych naczyń. O, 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 o. He. Proszę bardzo. Oj, o, a, nie mogę przejść. Czy my tu coś jeszcze możemy zdziabnąć na dół? Proszę. O nie, dobra. Nieważne, klapek spadł. <laughs> O, przepraszam. O, o. Dobra, to weźmiemy jeszcze jeden i zostawimy go gdzieś indziej. Czy to może to się otworzy? Nie, to się nie otworzy. Dobra, to zostawimy tu. Niech sobie leży. Czekajcie, to jeszcze jest... O właśnie, <laughs> szklanka. Dobra. No jakie fajne. No i co, wróciliśmy do naszego punktu wyjścia tak naprawdę. Czy ja tę doniczkę też mogę? Świetnie. I tę doniczkę też o, jakieś Q. Aha, okej. Uderzymy Q, to on zwala wszystko. Do widzenia. Jeszcze jedno nam zostało. Okej, musimy precyzyjnie skoczyć. Okej. Aha. Ja chyba powinnam się poruszać do przodu, jakbym chciała skoczyć. No, no, no. A, nie, dobra, nieważne. Dobra, na razie chodźmy, zobaczmy. O, to jakiś pies, sibuś, a to w sumie takie japońskie jest troszeczkę. A, tutaj też nie przejdziemy, bo jest woda, także chyba jedyne, co nam zostaje tutaj, to rzeczywiście spróbować... Nie! No, trzeba było się nie ruszać. <laughs> To może ja do was wrócę, jak już przeskoczę na tą drugą stronę. Ja to jestem jak ten taki mem, pewnie w internecie znacie. O Jezu. Że idzie ten taki facet bardzo przystojny i chyba dziecko za sobą na wybiegu. No i tam jest, że kobieta, kiedy ma coś zrobić w grze i facet jej pomagający. To właśnie by była ja. Bądź co bądź, słuchajcie, spotkamy się, jak ja już przeskoczę na tą drugą stronę. Dobra. <laughs> Nie zajęło mi to aż tak długo, jak myślałam. Do widzenia. O, pan Kruk. Cóż, cóż, cóż. Czyżby to nie ten latający kotek? No ty do mnie mówisz? No ja nie widzę żadnych innych małych kotów, które po prostu sobie tak latały.
Ach, to ty mnie tak przestraszyłeś. Albo, przepraszam, to ja ciebie tak przestraszyłam, przepraszam. To nie moja wina. Nie twoja wina. A chyba musisz się bardziej nauczyć latać. Wiesz, ja tak właściwie to nie latam. No z takim podejściem to ty w życiu nie będziesz latać. Dzięki, jakbym męża słyszała. No dobra. Widzisz, musisz tylko tak poruszać swoimi skrzydełkami. No panie, to tak średnio. No dobrze. Musimy znaleźć tego ptaszka. Co my tutaj w Escape'ie mamy w naszych zadaniach. No dobra. Ale gdzie my tu... Ja błagam, żeby tu za dużo tego skakania nie było, bo ja nie umiem skakania. <laughs> O nie! A tam przeszło. O, możemy sobie tutaj się przecisnąć. O, jakie fajne stopy. <laughs> Kocie stopy, najlepsze stopy. O, dzień dobry panu. Stań się artystą. O, to ja już wiem, co zrobimy. A, czy ja mogę... Czy mogę jakoś... O, mogę mu tu poprzeszkadzać. Hehe. Poprzeszkadzam panu. A, ups. O, patrzcie. <laughs> Możemy tutaj porobić łapki. O, ups, ups. Czekajcie, o. No, chciałam serduszko zrobić, ale tak mi pewnie średnio wyjdzie. O nie, tutaj zmieszałam te dwa kolory. Czekajcie. O nie, no rzeczywiście zmieszały się. Aha, już się stałam artystą, okej. A to taki. O. Dobra. Tu i tu i tu. No i powiedzmy, że wyszło mi serduszko. Ale takie świetne, świetne. Bardzo mi się podoba. O, możemy to sobie poprzesuwać. No patrzcie. Okej, i teraz znowu się przyciśniemy. Idziemy. Fajne te stopy ma. <laughs> O, aha, to tak po prostu mogliśmy sobie przejść tutaj dookoła. O, jest piłka, słuchajcie, jest. O nie. No, jakby kto nie wiedział, to ja w piłkę nie gram. <laughs> No dobra, no muszę tego gola wbić, bo siara, no. Tylko tyłkiem nie zahacz. No, mówiłam, tyłkiem nie zahacz. No wstyd. Ja gram jak nasza reprezentacja. Przecież powiem wam, że australijska nie lepsza. <laughs> No panie, jak trudne to może być, żeby wbić tę piłkę, no zobacz. Jej. O Jezu, 4 takie będą. Znaczy teraz to już 3. Ach. No trudno. Może wskoczymy sobie o tu. I tutaj znowu sobie wskoczymy. I wszystkie nasze. Do widzenia.
Co mi się tu nie chciałaś przewrócić, dziaduwo? To też. I to też. <laughs> I to też. Do widzenia. Okej, prawdziwy kocie z nas. Tu nie możemy przejść, bo jest woda. Pewnie trzeba będzie gdzieś jakoś dookoła. Tak jak mówię, ten mój głos to jest jeszcze straszny. Auć, auć. Co tu możemy? A możemy tylko podnieść i sobie tam gdzieś zanieść. Czy to nie było gdzieś kosza? <laughs> Hehe, zoomies. Świetny zoomies. O, no dobra, to odłóżmy tu. To nie dla nas. Tu możemy sobie przejść. O, tu możemy przeciągnąć to. Ale dokąd? No nie bardzo to widzę. O, mamy kaczuszkę. Możemy sobie przejść. O, tu przejdziemy sobie pod. O, fajne te stopy ma. No i dobra, kaczka jest. O, tam też możemy przejść. Tu ją odłożymy. Ojejku. O nie, jest zablokowany, nie możemy przejść. No trudno. To jakoś znajdziemy w inną stronę. Tylko nie wpaść na tę wodę, bo woda nas nie lubi. O, proszę bardzo. O Jezus, no mówi. O Boże, to był pies. Wiecie, o tam bądź. Okej, znaleźliśmy naszego kolegę. I pieska. No naprawdę, te psy to zachowują się, jakby to była ich droga. No i tu jesteś. Co się długo zajęło? Zapomniałeś, jak się lata? Ale ja nie umiem latać. No ale... Bo mówi, że tam skrzydeł nie masz. A ja mówię, no jak to? To jak ty latałeś bez skrzydeł? Ja nie latałem, ja spadałem. Albo spadałem, powiedzmy, że ta kotka. Spadłam z mojego wysokiego leżenia. No i na sam dół tutaj. Ale ty, skoro nie umiesz latać, to jak chcesz się tam z powrotem dostać? No właśnie, kurczę. No to strasznie wysoko. Ale żeś sobie tutaj narobił problemu. Pozwól, że pomyślę. Dobra, mam pomysł. Okej, już wiem. A co ty na to, żeby wybrać te gorsze latanie, jak wy bezskrzydłowe stworzenia lubicie robić, wiesz, z sapaniem, pufaniem, no i twoimi pazurami? Masz na myśli, że mam się wspiąć? No właśnie to powiedziałem. Ach, nie wiem, czy ja mam tyle siły, żeby się tak wspiąć. Już wcześniej byłem, że tak powiem, o pustym brzuszku.
No a jeżeli twój przyjazny ptaszek z sąsiedztwa miałby dla ciebie smaczną rybkę, naprawdę? No dobrze, no to w takim razie ja, ptaszek, już wiem, co robić. <laughs> Okej, dobra, popyt i podaż. Okej, mogę dać ci jedną rybkę, żeby dodać ci energii, a ty musisz mi przynieść 25 rzeczy świecących. Co to te świecące? No przecież wiesz, co to te świecące. Jak ten kotek się fajnie wygina. One są wszędzie pochowane, no i są takie świecące. Wystarczy, że się porozglądasz. I one są dużo warte? Warte? Stary, jak nic. Okej, no dobrze. Aha. A nie, przepraszam, czy ja powiedziałam, że one są warte wszystkiego? One są nie warte nic. Są niebezpieczne na dodatek. Dla wszystkich poza, no właśnie, nami. One nie powinny tak sobie wszędzie leżeć w tym mieście. Nie chcemy, żeby komuś stała się krzywda. A więc jeżeli znajdziesz 25, no to oddanie mi ich jest bardzo ważne. Będziemy wtedy herosami. I wtedy ja dostanę rybkę? Jasne. Jasne, chętnie. No dobrze, to już wiemy, co robimy następne. Oto jakieś człowieki idą. Zdecydowanie japońskie to jest. A odwal się. No, poproszę. On powiedział, że pod nimi są. O właśnie. Albo tylko jeden. Spadaj, pies. Ja zdecydowanie jestem Team Kot. No tamtędy to nie przejdziemy. Chociaż pieski też lubię, nie narzekam. No dobra. A czy pod tymi też będą? Tu, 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 tu. Że mogę tak sobie powyciągać je? No, tu nie było nic, ja tylko <laughs> robię problem na drodze. Ale to jest coś, co by kot zrobił też, także wcale się nie dziwię. No dobra. Czy my możemy sobie tu wskoczyć? Trochę za daleko. Nie. O, no, coś mi wyszło, ale czy to tak jak ja chcę? No nie do końca. Dobra, nieważne, to chyba tędy nie. Także chodźmy się przejść tutaj. Japońskie człowieki, czy ja mogę wam przeszkodzić? Możecie się przewrócić przeze mnie? A. Może ten pan, bo nie patrzy? Tak? <laughs> Ej, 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 oddaj telefon! Stary, oddaj telefon! Oddaj telefon! O kurde, muszę następnego znaleźć. O, tu coś się świeci. Proszę bardzo. Mamy już dwa. Ale może chodźmy sobie na razie tutaj w tę lewą stronę. O, idzie, idzie facet z jedzeniem. No patrz, jak się zatrzymał, no. O Jezus. Przepraszam, kot. Tutaj coś mamy ciekawego. Co to jest? Jakaś kapsułka. Uuu. No proszę bardzo. Chodźmy do naszego inwentory. I co? A to można założyć. O, jaki słodziak. Dobra, na razie. Okej, to zostawmy w takim razie sobie. <laughs> Jaki fajny. Chociaż od tyłu też nie wygląda tak dobrze. Od przodu bardzo słodki, od tyłu średnio. To może jednak nie. O, ja wolę widzieć uszka. O, jakie słodko, patrzcie, jaki ten kot jest słodki. Jezu. Ja przepraszam, ja nie mam swojego kota teraz, to po prostu się ekscytuję wszystkim, no. No tak jest z kobietami. My tak mamy we krwi. No, tam nie skoczę. No. No dobrze, ale tu jakbym... Ale potem to gdzie niby mam wskoczyć? A tu wejdę do środka? No, mogłabym wejść, tylko... <laughs> O, najlepiej pazurami, tak. Tylko to nie tędy. Tam też... O Jezu, nie zauważyłam tej wody. Ja przepraszam cię, kocie. Okej, mamy trzy. O, tu jest jakiś inny kocio psocio. O, taki trochę jak Makitka wygląda. Przepraszam. Miał? Zastanawiałam się, czy mógłbyś mi pomóc. Jestem majorem. Jeżeli major ci nie może pomóc, no to nikt ci nie pomoże. Dzięki Bogu, że cię znalazłam. Wiesz, wasza królewska mość, ja muszę się dostać z powrotem do domu i potrzebuję takich świecących rzeczy i one są wszędzie porozwalane i... Okej, jakby z jedną sprawą do mnie przychodź na czasie. To brzmi, jakby to było dużo pracy, a my koty nie lubimy pracy. Wiesz, że my jesteśmy przecież zbudowani <laughs> do spania i siania zamętu. Jesteśmy delikatni, śpiący, no może czasem troszeczkę przeszkadzający. I troszeczkę przesadzamy. No tak, ale twój entuzjazm mnie męczy. Nie mogę, że tak powiem, major nie może pomagać innym, jak jest niewyspany. Ja nie miałam na myśli...
Okej, musisz w takim razie majorowi dostarczyć czas na spanie. To w ten sposób, że tak powiem, załatwimy. Ja... Aha, okej. Jako zastępczy major, znaczy major, czy tam, nie wiem, nie prezydent, tylko ten burmistrz, to musisz nienawidzić dżemu, który jest w słoikach. Pozbądź się ich, jak tylko potrafisz. Ale to tylko dżem. Ale to jest symbol. To symbol tego, że ludzie już nie boją się kotów, katów, no. <laughs> I zostawiają wszędzie tę marmoladkę. No i oni myślą, że ona tam po prostu sobie tak będzie stała. To się nie może powtórzyć. No ma to w sumie sens, ale jest, jak mówisz, że mam się ich pozbyć, zepchnij je, złam je, zrób cokolwiek. Usłyszenie tego, jak one się roztrzaskują, to miód na moje uszy. I wtedy mi pomożesz? Nie słyszę cię <laughs> przez symbolikę, jakie dają właśnie te dżemy. Okej. Widzę, że mam tutaj sporo rzeczy do zrobienia. To, czy ty możesz tam wskoczyć? Dziękuję. I czy tu też możesz wskoczyć? Dziękuję. I sobie tak o... Ej, nie stłukło się. Co za chamstwo. He. Ale skoro to się nie stłukło, to my to musimy stłuc inaczej. O, właśnie tak. W ten sposób. Czy jeszcze jakieś tutaj są wasza kociowość? O nie. <laughs> If it fits, it sits. <laughs> Should be it, not I. <laughs> No to mi poszło. Czy właśnie te chciałaś? Aha, dobra, to jeszcze nie te. Okej, to nie wszystkie, bo tam jeszcze stoją u góry. To my tu, hop, i my tam, hop. I my jeszcze raz, hop. I tu przechodzimy i zwalamy. Uuu, ale to było niecne. Dobra, skaczę. O Jezu, skoczmy tu. I wszystko przewróćmy. O nie! Co ty, kobieto, robisz? Co ty robisz? No patrzcie, co za hamowa. Ale hamowa. Ale hamowa. Ej, no ale to słuchajcie, my i tak czy siak musimy tam... O nie! <laughs> Patrzcie, co za wredna baba! Ale jaja.
Uh-uh.
No wiecie co?
Dobra. Ej, tu mogliśmy coś odkręcić. A nie, to ten. Hehe, nie widziała nas. Dobra. Jeszcze jeden. I do widzenia. <laughs> Superancko. Podoba mi się ta gra, nie wiem jak wam, już słyszę, że moje gardło to już jednak nie te lata, moi drodzy. <laughs> Proszę bardzo. Moi drodzy, to <laughs> na dzisiaj myślę, że to będzie tyle. Uprzykrzyliśmy ludziom życie i to chyba o to chodzi, co nie, koteł? <laughs> Także ja na dzisiaj wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten króciutki pokaz gry wam się podobał. Jeżeli będziecie chcieli więcej kotka, to oczywiście dajcie znać. Ja lecę się kurować. Do usłyszenia, trzymajcie się.